Tak, moi drodzy, oczy to łapsko, kurde. E, co wam powiem? No, sobota, fenomenalny turniej, jeszcze raz, wiadomo, wrzuciłem materiał, kto oglądał, ten oglądał, ten widział. E, u Kłeska, Kłesek, chcecie zobaczyć, tam jest całe wydarzenie, plus licytacje i tak dalej, pięć godzin, no ale wiadomo, jak się poprzewija, to możecie zobaczyć Palecioka w akcji. Myślę, myślę, że całkiem dobrze wyszły te zawody. No i co? No kilo zleciało, jakieś niecałe, także dalej jest Zalando, ale już jest lepiej. E, dzisiaj robię już e, wyciskanie. Teraz napieprzam tylko wąsko, wąsko, także jakoś to będzie. No i co? W niedzielę był turniej Dzikich Knurów. Ogólnie odezwało mi się, zawsze mnie boli pachwina, ale już pachwina mnie przestała boleć już wczoraj i bolił, bolał mnie cały przywodziciel. Zagrałem trochę w pierwszym meczu i chyba w minutę, chyba w drugim i potem zaprzestałem grania, bo nie chciałem tego naciągnąć, rozciągnąć, no bo wiadomo, przychodzi sezon też jakby ważniejsze dla mnie jest teraz y, budowanie siły na siłowni, przysiady, te sprawy. Także odpuściłem ten turniej. Fajnie chłopcy się zaprezentowali z Dzikich Knurów. Fenomen jest taki, że jako jedyni bodajże, albo ci też drudzy nie, nie przegrali ani jednego meczu. Yy, wygraliśmy trzy, chyba trzy wygraliśmy, trzy remisy i niestety nie wyszliśmy z grupy, bo brakło jednej bramki. Ci, co yy, byli w ćwierćfinale w tamtym roku, nawet nie wyszli z grupy, byli jeszcze za nami, także yy, no, brawa dla ekipki, bo naprawdę zaprezentowali się fenomenalnie, mimo tego, że można powiedzieć, że tam jechaliśmy na pożarcie. Tak samo jak w sobotę Dzikie Knury, czarny koń się okazał, czarne pazury, czarne wszystko, oczy, oczy czarne, czarne jak twe oczy. No i okazało się, że nie było aż tak źle. Także ja cisnę z wyciskaniem. Jakoś to będzie, jadymy duś. Halina dzisiaj do roboty poszła od dłuższego czasu w końcu. Chciała wrócić, to niech sobie wraca. Ja tam nie mam nic przeciwko, także ja już bajtli ogarnąłem do przedszkola, do szkoły. Teraz robię zakupy, potem mój Thermomix zrobi mi obiad. No i jakoś to będzie. No i dzisiaj muszę już grać w Football Manager, bo przez dwa dni żech nie zagrał nic, bo wiadomo, że laptopa nie brał.
Włosy. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj taki troszkę dzień. O, pyszek mi rośnie. Taki daily, kurwa, vlog, nie? Wrza, wrza. U Marcinka. No, trochę zmian. Halina poszła do roboty. Chciała, to niech idzie. Także teraz dużo obowiązków takich, których i tak robił w ciągu dnia. Spoczywa na mnie. Zakupy, nie zakupy to zawsze robię. Teraz robię obiad. Hmm, ale no dwie i pół godziny snu. Byłem już na siłowni. Bo wiem, że i tak nie zasnę, także zasnę pewnie koło szesnastej, do roboty na dwudziestą pierwszą trzydzieści. Bajtle odprowadzeni, także dzieje się. Ale robię teraz chlebek bananowy. Także, no wiadomo, Thermomix to jest łatwiej. Prosty jak ebanie. Także zaraz wam pokażę efekt całkowity. No i chcę zrobić rosół. Chcę spróbować rosół z Thermomixa, bo każda zupa z Thermomixa to jest totalne sztosiwo. No, także ze dwóch, że tak powiem. No i co, moi drodzy? Trzy minutki, może cztery. I rozumicie, chlebek jest gotowy. Znaczy gotowy. Masa na chleb jest gotowa. Do pieca. Na godzinka. Ciach. Rozumicie. Ustawiacie sobie czas. Jak oczywiście jak ci się naciśnie, zadupiocie sześćdziesiąt minut. Chyba że dziewięćdziesiąt, zależy, nie? Jak chcecie godzina, to dziewięćdziesiąt, nie? Ciach, ciach i macie to w życiu.
No a jo, teraz myja Thermomixem się myję. No i co, i robię rosół. A nie, jeszcze zrobię sobie shake. Spróbujemy, czy są takie shake'i, bo sam podobno jest wciul fajnych rzeczy. Yy, takich dietetycznych i tak dalej. A że jest godzina... Która? jedenasta, jeszcze dzisiaj nic nie jadł. Także trzeba coś zjeść. Ciach, ciach, szybciutko. Szejka sobie zrobiłem też tu, ale to wiadomo, pododawałem swoje rzeczy. Pijemy. Mm. A to nic, nic nadzwyczajnego, tak żebyście mi nie gadali, że... A, ja wiem, ja wiem, ale słodziutkie, kurwa, z bananem. Mm. No i patrzcie, piętnaście minutek, rosołek się robi, potem coś jeszcze trzeba zrobić. Tu żech już gulasz ogarnął, no go zgrzać, kartofelki. Ile? Pół godzinki, bo zostało pół godzinki jeszcze ciasta bananowego i kurwa, widzicie, pół godziny w kuchni, a ile zaoszczędzone, a ile jeszcze w międzyczasie zrobione. Także naprawdę duży plus tego jednego z droższych garków, jakich kupił. <laughs> No ale naprawdę mega ułatwia e, ogólnie dzień. Nie trzeba tyle siedzieć w kuchni i tak dalej. Także duży plus. Kto nie ma, to polecam. Kto ma, ten pewnie wie, jakie są z tego plusy. A teraz muszę robić to. Wymieniał, że drzwi, co się wymieniali mi, to trzeba to skończyć, szpachlować. No i ten czas pyka, pyka o czternastej po bajtlika. <laughs> Ale kurde, rymuja. Także jadymy durś. E, tak, moi drodzy, dzisiaj wyciskanko, także jadymy durś z tematem. E, tu wyciskamy. E, co mam powiedzieć? Dzień jak co dzień, tematów nie brakuje, ale tu mieliśmy mój daily vlog, e, że tak powiem, z dnia wczorajszego. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda to poskładać. Będę miał chwilę na to, żeby zrobić ten vlog. No umie co, no teraz czuję się dużo silniejszy, że tak powiem, jeśli chodzi o klatę, bo zmieniłem ustawienie tych rąk i robię teraz bardziej wąsko niż na szerszym i powiem tak, że już dochodzę do ciężarów takich jak na szerokim, więc mam nadzieję, że to zaskutkuje tylko na plus. No a co, a siady, ciągi to wiadomo, że siady robiłem wczoraj, przednie, a dziesięć powtórzeń chyba tam było sto trzydzieści kilo, więc to jest też w miarę ok. No a potem będziemy rzeźbić yy, przysiad tylni, no i martwy ciąg to tam z automatu powinien się wszystko ułatwić, polepszać, także jadymy duś, no i jadymy ten trójbój siłowy, trzeba wrócić do mocnych ciężarów, no a też po części wracamy do treningów w Serii A, w A-klasie, więc troszkę się dzieje, ale kto nie jak, to jak nie jo. Hej.
Ja, ja z kuchni Palecioka oczywiście Marcinek co pomywo gary i robi spaghetti bolognese. No, a jak zrobię spaghetti bolognese, to myślę, że jeszcze zrobimy zupa pomidorową. <laughs> Bo ja uwielbiam, bajtle uwielbiają, a z Thermomixa zupa pomidorowo i zupa ogórkowo to jest chyba najlepsze, co można zjeść. Wiadomo, żurek też jest, ale nie mam dzisiaj składników do żurka. Pewnie jutro leci żur.